Cuerpo, sara mo na yan!
Siemaneczko, tutaj Twardziel, ze mną jest ulubiony wasz gracz Stachu.
Nie odzywaj się do mnie.
No nie wal mnie, bo dostaniesz bana.
Na balkonie był. Skoczył. Jak ja to zrobiłem, nie wiem.
A ja nie wiem, czemu nie mogłem tego dzbana trafić.
Co by kupić? To se kupię, bo lubię. Ja kamizelki nie kupiłem? No nie. Nawet nie mów.
A ja nie kupiłem broni nie kupiłem. Czekaj, Stachu, czekaj.
Był tu. Dobra.
Woda. O nie. Okno. Albo nie, wychodzi, wychodzi z CT.
Nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, Arek, co to jest.
No a gdzie się w CT respisz?
Nie wiem.
No! God, please, no! No! No!
<laughs> Nie wiem. Kilka razy.
No ja nie chcę.
No kilka razy tą mapę przechodzisz i... No, ale ja nie wiem, no.
No bo mów do mnie tam czy tam, a nie kurde.
Białem orła cień. Okno. Nie, wychodzi. CT, CT. No nie wal we mnie, ty ciołku.
Pomyliło mi się.
Pomyliło mi się. <laughs>
Jasne. Każdy tak mówi. Dobra.
Widziałem go, widziałem go. On miał minimalny chyba przestrzał, ja nie wiem, jak on to zrobił. Widziałem go, widziałem go. On miał minimalny chyba przestrzał, ja nie wiem, jak on to zrobił.
Albo się odpalił po prostu gościu, bo trochę mi to śmierdzi.
Ale człowieku, ja widziałem tylko jego łeb. Nic więcej.
No to granatami musimy zagłuszyć. Idziemy przez ten tunel, czyli monster.
No ja wcześniej tam szłem. No debilu, czemu mi nie powiedziałeś? Dostałem
Po prawej jest chyba.
po lewej? Właśnie widzę po prawej, kurde, po lewej. I wszyscy nie.
Wszyscy.
Nie wszyscy. A dobra, bo już sam nie wiem, ja się gubię w zeznaniach.
Bez kitu to był.
A co jak kupię jeszcze tą kamizelkę za 600? To plus 10 <laughs> będę miał?
Nie, kupujesz tą najdroższą, bo wtedy masz 100% ochronę.
No to kupuję zawsze. Jeśli mnie stać.
Jeden jest na wprost, drugi jest po lewej. A, u ciebie to jest drugi za plecami prawie, a po lewej. Teraz jak patrzysz. No tu gdzieś na ścianie.
Wow!
Ale heada nie było, dziwne.
Heada nie było, ale mam 14 tych HP. Ale Arek, w dupie mam heada, ważne, że ugrałem to, nie? Też jest plus.
No, to też jest ważne. Widziałem orła cień. Czy blask.
Cień i blask.
Widziałem to i to.
Widziałem gitarę się.
Oh my god!
Aha.
Ale oni strzelać nie umieją.
A powiedzieć ci coś śmiesznego? Sam siebie oślepiłem. No beka.
Widziałem orła cień.
Nie ma... Ja mam bombę! O kurde, zrobiłem!
Uwaga, jak bomba.
Szybko! Szybko! Rzucasz? Nie rzucasz.
Gdzie jest?
CT, CT, CT. Do wody wchodzi, do wody. Śmieszne.
Ale w plery dostał. No jestem gorszy, a mniej razy zginąłem. Jeszcze jeden i będę lepszy od Arka.
Jeszcze 4 rundy.
Dobra, kupię kamizelkę, bo tylko na to mnie stać.
To jest.
No weź, bo mi tu ekran wibruje. Shift, debilu. Ja cię! Heada dostałem po prawej.
A, dobra, dobra. Nie byłem przygotowany. Ej, no dwie rundy ugrali. Co za skurczysyny. Dobra.
Kupuję to.
Biorę PP Bizona i lecę.
Nie, ja zapomniałem, że kamizelki nie mam. Nie kupiłem kamizelki.
Dobra, walisz to.
Mhm. A żem rzucił flesza.
Aj, zeszłem. Mogłem inaczej nakierować broń, dobra. Drugi masz tam, no.
No kur...
Odpalił się.
<laughs> Odpalił się.
Odpalił się.
<laughs> Widziałem Areczka głos.
Odpalił się. Tak mówię wam. Dobra.
Trzeba było mi dać, a nie wyrzucasz.
Biorę Digla.
Bym zaoszczędził pieniążki. Są warte. Kurde, czemu on zawsze kuca? I czemu ja mu walę w kolano i on nie ginie? I teraz już nigdy nie będę lepszy od Arka, kurwa. Nigdy. Flesza se kupię. No i to se kupię i jeszcze to kupię i idę.
Ostatnia runda, chłopie. Jak tą wygrywamy, to jesteśmy zwycięzcami i bogami.
Ale i tak wygrywamy chyba, nie? Czy nie?
Patrz, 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 patrz jak zrobię. Ło. Taekwondo. O! Agresywnie.
I Jarek zaraz ginie i ten kunda. Dobra.
Essa, essa byki. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka.
I sokole oko na 100%. Mówiłem.
No. Widzimy się w następnej produkcji, w następnym filmiku. Zostawcie łapeczkę, subika i trzymajcie się.
Reprodukcja.
Cześć.